Cześć, witajcie na farmie Alexa. Ja jestem Franek, a to jest Alex. I uwaga, mam dla niego prezent. Alex, chodź ci pokażę. Kupiłem mu nowy traktor. Tylko cii. Alex, nie podglądaj. Uwaga, 3, 2, 1, tadam! Alex, to dla ciebie. Z tamtego już wyrosłeś. Podoba ci się? Chcesz zobaczyć w środku? Chodźcie, podejdziemy bliżej. To jest traktor TYM T475, widzicie? Alex, chodź ci pokażę pod maską, jak wygląda. Zobaczcie, jakie ma wielkie lampy, większe niż moja ręka, widzicie? Super, tutaj się otwiera. O. Wow, zobacz, Alex, jaki super. Tutaj jest cały silnik, widzicie? A tutaj jest chłodnica. Dzięki tej chłodnicy nigdy się nie przegrzeje. Alex, będziesz mógł pracować cały dzień. Cieszysz się? To super, to zamykaj. Wow. Wielka maska. Pyk. Chodź, pokażę ci z tyłu. Zobacz, jakie ma duże opony, widzisz? Patrz, jakie mają fajne włosy. Super. Patrzcie tutaj, jakie ma lampy. Pomarańczowa i czerwona. Tak samo z drugiej strony, widzicie? Alex, zobacz, tutaj podłączamy maszynę. Zobaczcie, jaki wielki sprzęt. Możemy sobie ustawić troszeczkę niżej. O, zobaczcie. O, jeszcze niżej. Super, dobra, tyle wystarczy. Jak maszynę podłączymy, to wtedy tutaj, zobaczcie, trzeba podłączyć dwa takie węże, żeby światła nam się w maszynie paliły i maszyna, żeby cała działała. O, patrzcie tutaj. Tutaj wlewamy paliwo. Alex, mamy coś tam? Mamy dużo paliwa, mamy. O, a tutaj zobaczcie. To trzeba porządnie dokręcić. A tutaj zobaczcie, przyklejamy tablicę rejestracyjną na śrubki. Tu przykręcamy. Alex, jaką będziesz miał? Alex, taką będziesz miał. Alex, no po prostu napiszemy Alex. To na to? Piona. A patrzcie tutaj, chodźcie. Tutaj wlewamy płyn do spryskiwaczy, żeby szyby zawsze były czyste.
O, chodźcie tu jeszcze. Alex, tobie też pokażę. Tutaj sprawdzamy żółtym bagnetem, ile mamy w środku oleju. Zobaczcie, jest wystarczająco dużo. Super. Z powrotem na miejsce. O, zobaczcie, tam też mamy filtr paliwa. Pamiętajcie, żeby go często wymieniać. To co, Alex? Idziemy do środka. Czekaj, tutaj mam kluczyk. Proszę, otwieraj. O. Ło, super, Alex, zobacz. Zobaczcie, jak nas wita. Cześć! O, tu mamy tyle paliwa, widzicie? Można nim jechać nawet 40 km na godzinę. Chodź, Alex, zobacz, jaką ma dużą kierownicę. Widzisz? Wziu, wziu. Można nią kręcić w prawo i w lewo. Super. Zobaczcie tutaj. Tutaj można jechać powoli jak żółw, albo szybko jak króliki. Zobaczcie, żółw i królik. Tutaj mamy stacyjkę, żeby go odpalić, ale to zaraz. Tutaj przyspieszamy. Wum, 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 wum. A to hamujemy. O, super. Zobaczcie, tutaj jest taki joystick do sterowania tym sprzętem, który sobie z tyłu podłączymy. Do przodu, do tyłu, w lewo i w prawo. A tutaj, patrzcie, tu jest skrzynia biegów, widzicie? 1, 2, 3 i 4. Super. Super. O, patrzcie, tutaj włączamy światła. Pyk, pyk, o, i światła włączone. Widzicie? Cześć! O, a patrzcie tutaj. Tu wrzucamy kierunkowskaz w lewo i w prawo. Zobaczcie, jak światła się mrugają, widzicie? A tutaj awaryjne, gdyby coś się stało. Dwa naraz wtedy mrygają. Super. To wyłączymy, to wyłączymy. O, patrzcie. Tutaj pokazujemy, że jedziemy do przodu albo do tyłu. Patrz, wy też spójrzcie. Tutaj mamy wycieraczki. Front to ta z przodu. Zobaczcie, jak działają.
Cześć! Nawet można umyć szybę, zobaczcie. Ile płynu leci! O, a tutaj mamy nawiew i klimatyzację. Ustawiamy sobie, że chcemy mieć troszeczkę chłodniej albo troszeczkę cieplej. I tutaj siłę wiatru ustawiamy. Alex, damy na 4! Wow, słyszycie jak wieje? Super! O, patrzcie, tutaj mamy głośniki. Można sobie słuchać muzyki. A jak już będzie ciemno, to zapalamy lampkę. Podoba Ci się Alex traktor? To super! Pamiętajcie, zanim gdziekolwiek wyruszycie, zawsze trzeba mieć zapięte pasy. Tutaj łapiemy. Pyk. Pasy zapięte. Teraz można jechać bezpiecznie. A tu spójrzcie, mamy jeszcze taki pojemniczek na kubeczek. Albo na sok marchewkowy dla Alexa. To co, Alex? Ruszamy? To uwaga, odpalamy! Wow, ale była zabawa! Piona, Alex, podobało Ci się? Podoba Ci się nowy prezent? A Wam się podoba? Jak tak, to łapka w górę, tu klikamy zasubskrybuj i do zobaczenia, cześć! Chodź, Alex, jedziemy dalej.
Cześć! Witajcie na farmie Alexa. Jestem Franek i dzisiaj nauczymy jeździć Alexa traktorem. Pomożecie mi? Zobaczcie, za mną stoi traktor TYM K1C. Chodźcie, zobaczymy, jak wygląda w środku. Tutaj mamy uchwyt. Najpierw otworzymy sobie maskę. Do góry podnosimy. Automatyczna, widzicie? Tutaj jest akumulator, ma dużo energii. Uwaga, gorąca, chłodnica i klakson. A, i zobaczmy jeszcze stan oleju. Wszystko w normie. To co? Zamykamy. Chodźcie do środka. Wygodnie sobie siadamy. Zobaczcie, tutaj jest kierownica okrąglutka. Tutaj patrzcie, o, światła. Włączamy. Włączone. Klakson. Głośny, co? Uwaga, jedziemy! O, zobaczcie. Kierunek. W lewo, czyli tam. I w prawo, czyli tam. Zobaczcie tutaj, jakie trzy wielkie wajchy. Ta jest, ta tutaj, do napędu na cztery koła. To jak jedziemy na przykład pod górę. Tutaj, żeby jechać szybciej, wrzucamy i pędzimy. A ta jest do sprzętu, który tu z tyłu mamy podłączony. Zobaczcie, tutaj obrotomierz pokazuje nam, ile obrotów mamy. Żółty wielki guzik. Jeszcze większa dźwignia pomarańczowa. Tutaj zobaczcie, mamy gaz. Przyspieszamy. Wum, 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 wum. O, skrzynia biegów. Jedyneczka, dwójeczka i tu mamy trójka. I dźwignia do podnoszenia. Żum.
Cześć! Witajcie na farmie Alexa. Ja jestem Franek i dzisiaj razem z Alexem będziemy kosić trawę. Pomożecie nam? Super! Zobaczcie, ile trawy tutaj do skoszenia mamy. To co, Alex? Ruszamy! Wow! Zobaczcie, jaką mamy kosiarkę! Traktor kosiarka! Wow, super! Patrzcie, jakie ma lampy! Widzicie? Można kosić nawet w nocy. Uuu, tutaj chyba się dolewa trochę paliwa. Zobaczymy, czy mamy dużo paliwa. Ło, Alex, zobacz, tyle nam wystarczy? Wystarczy? Dobra, to zamykamy. O. Pamiętajcie, żeby zawsze sprawdzić, czy jest dobrze zamknięte. Jak jest zamknięte, to super. To co, Alex, wsiadamy? Ło. Zobaczcie, chodźcie tu bliżej. Tutaj mamy kierownicę. Można kręcić i w prawo, i w lewo. Super, co? Tutaj wciskamy gaz. Wum, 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 do przodu. Tutaj jest sprzęgło.
O, patrzcie tu. Tutaj ustawiamy sobie wysokość trawy, jaką chcemy mieć. Teraz mamy na 8 mm, a chcemy mieć troszeczkę niższą. O, na 2. Policzycie ze mną? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Super! Patrzcie tutaj. Tu są takie noże. Idą do góry i na dół. Do góry i na dół. Ustawiamy na 2. Sprzęgło wciskamy. I uwaga, kluczykiem odpalamy. Bum! Ła! Zobaczcie, jak szybko pędzi. Wow! A chodźcie tu jeszcze. Zobaczcie, tutaj ten guzik uruchamia nam noże w kosiarce, żeby szybko się kręciły i trawę ścinały. O, a tutaj mamy wajchę, która pokazuje, że możemy jechać do przodu albo do tyłu. Fajna, co? Alex, otwórz maskę. Zobaczymy, co jeszcze pod maską mamy. Wow, zobaczcie, jaki ogromny silnik. Widzicie to? A tutaj, patrzcie, się wlewa olej. To co, Alex? Zamykamy i ruszamy. O. Uwaga, wum, wum, wum. Ło! Ej! Woo!